Witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku z kariery reprezentacji Polski. I w tym odcinku rozegramy sobie mecz Polska kontra Liverpool. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś, żebyście zostawili sub, subskrypcję, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć dzwonka, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. I mam nowe logo i mam takie stroje. Sobie takiego zrobiłem, że, że było. Sobie zagramy w domowych. A co? <clears throat> Także lecimy, proszę Państwa, z odcinkiem Polska kontra Liverpool. O kurde. Tu mamy śnieg pada. No dobra. <clears throat> Mniejsza o to. Tu mamy mój skład. A tu mamy skład Liverpoolu. Nie wiem, może być ciężko, może nie. Nie wiadomo, zobaczymy zresztą jak to jeszcze pójdziemy, czy, czy kica. Zaczynamy. Dobrze, Milik odebrał. Milik. Milik. Lewandowski. Aj, Lewandowski próbował tam coś ukryło się. No dobra, mamy tak piłkę. Rybus. No i do Zielińskiego. Aj. Kolejna piłka. Nasza. Może Rybus tam zagra, jak się uda? Zieliński, Błaszczykowski. Kuba, uderzaj! Nie ma bramki. Ajajaj, szkoda. Alisson to broni, ale zobaczcie, jaka akcja była. Ładna akcja, tylko że nie wykorzystana. Pyk. Rybus! Nie ma bramki. Szkoda. Milik, no. No Kuba, gdzie ty idziesz, panie? Do końca, o kurde. Już chyba więcej będą grać piłkę z tego co. Tak jest. Dobrze, pan, no nie ma. Lewandowski, Robert Lewandowski uwolnił się i strzela, no nie ma. Jeszcze Grosicki. A Milika, Milik nie trafia. No seriously. <clears throat> Dlaczego? Dobrze, Milik, Lewandowski. Aj kurde, dobra nam piłka, a teraz Robert strzela jeden zero, tak jest! Robert Lewandowski. Brawo, jej, super wow. Sobie zapisujemy. Chciał tu mu Van Dijk odebrać piłkę, ale Robert się nie dał. Nie z Robertem takie numery.
Nie ma. Lecimy dalej. Lewandowski. Chciał do Arka Milika, ale nie wiem, czy Arek Milik zdążył, ale chyba nie zdążył. Tak, także... No, robi się niebezpiecznie. Dobrze, Błaszczykowski. Milik. Do Roberta. Robert. No kurczę. Mamy jeden zero, dobra, sobie rozegramy, tak? Dośrodkowujemy. Pazdan! No co za łysa pała, no. Czemu żem tego nie... Czemu żem tego nie wykorzystał? No ja pierdzielę, szkoda. Szkoda, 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 szkoda. Lewandowski. Robert. Robert. Tak, mamy dwa do zera. Tak jest. <clears throat> Przepraszam, że co chwilę jest ten, ale sobie zrobię cięcie teraz. Także już po cięciu. I lecimy dalej. Nie ma fory, nie ma. Milik, aj kurczę. Nie ma. Dobrze. Robert. Nie. Dlaczego nie ma bramki, no? Koniec pierwszej połowy. Wygrywamy dwa do zera z Liverpoolem. Nice. Puszczę może sobie piątkę, niech sobie polata za Arkadiusza Milika. A co? Niech trochę pobiega na boisku, bo dawno nie strzelał w naszej reprezentacji, także chcę, żeby on trochę też po sobie postrzelał. No. Ojej. Grosicki, Lewandowski. Robert na Zielińskiego i Zieliński trafia. Nice. Ładna bramka. Piękna. Chyba to jest pierwsza bramka yy, tego, yy, Piotrka, Piotrka Zielińskiego. Chyba tak, nie wiem. Jak ładnie przefasolił. No ładnie, ładnie, ładnie.
Jestem za, jestem zachwycony tym, e, tą bramką Grosicki. Piątek. Piątek. Piątek jeszcze raz. Piątek, piątek! Kurczę! Alisson. Mhm. Szkoda. Grosicki. Napazdana, no. Nie ma bramki. Bo to jest Kuba Błaszczykowski, nie? Grosicki! Tak jest! Kamil Grosicki. Ładna akcja, pyk i strzelił. Ładnie. Sobie zobaczcie na powtórkę. A ja sobie zapiszę. Fabinho wchodzi. Lecimy dalej. No, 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 dobrze. Piątek. Lewandowski, Robert. Zablokowany Zieliński. Aj kurde, ten, ten, ten też strzał był zablokowany. No, no piątka chciałem to zagrać, kurde, górą. No i szkoda. No zdarza się nawet takie akcje, że coś idzie po twojej myśli, a tak naprawdę nie idzie. Lewandowski, Grosicki, Piątek, Lewandowski. Ajaj, ajaj, ajaj. No nie! <laughs> Dlaczego słupek? No nie, dlaczego? No Pazdan, co ty, co ty odwalasz, panie? No i szkoda, szkoda. Lewandowski. Piątek. To, to, sorry, Zieliński, jeszcze Błaszczykowski. A nie ma bramki. Szkoda. Ej, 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 ej.
Zieliński. No chciałem do Roberta, no. Zieliński. Piątek, piątek. Nie tak. Kurde, no. Dlaczego? Shaqiri wchodzi na dwie minuty. I koniec, koniec, koniec meczu. Wygrywamy z Liverpoolem cztery do zera. A zawodnikiem meczu jest Robert Lewandowski, także nice. Strzelił dla nas dwie bramki, jedną strzelił Gro- Grosicki, potem Zieliński, także nice. <clears throat> I co? Jeżeli chcecie więcej takich odcinków na moim kanale, to, za, to zapraszam was do y, subskrybowania, dania łapki w górę i do napisania komentarza i do zostawienia dzwonka, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie, więc ja już nie przedłużając, trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale. Na razie!